Żałoba to jest taki czas, to jest właśnie ta przestrzeń straty. Ona występuje wtedy, kiedy właśnie brakuje relacji, albo relacji z Bogiem, albo relacji z drugim człowiekiem, albo relacji samemu z sobą. Kiedy jedna z, jednego aspektu z tych relacji zabraknie, następuje etap żałoby. I żałoba jest bardzo ważnym czasem, bardzo świadomym czasem. I aby dojrzale przejść przez żałobę, trzeba wiedzieć, że są też takie umowne etapy, które też mają zaistnieć w naszym życiu bardzo świadomie. One mają mieć miejsce. Takim pierwszym też etapem tej, tej żałoby, tej straty jest często zaprzeczenie. Taki wielki szok, którego doświadczamy. To, co właśnie w etapie straty jest etapem śmierci. A później następuje gniew na to, co do nas dochodzi, że nie zgadzamy się. Mamy złość. I to jest dobry etap, prawidłowy i też ma zaistnieć, choć bardzo trudny i bolesny, ale ma zaistnieć. Po etapie gniewu jest targowanie się. Często targujemy się z Panem Bogiem. Panie Boże, a gdybym coś zrobił, to przywróć życie tej osoby. To jest targo-, to jest mówienie z Panem Bogiem. To jest takie przepychanie się i negocjowanie. I ono jest bardzo dobrym etapem i też prawidłowym i ma miejsce. A kiedy będzie to targowanie, kiedy ono zaistnieje, to ja spotkam się, spotkam się właśnie z tym, który mnie kocha. I wtedy będę mógł zaakceptować, przyjąć to, co się, co się stało. A jeśli tego nie będzie, to wejdę w depresję, to wejdę w izolację, to wejdę w taki stan, w którym się wycofam, bo nie będzie spotkania, bo nie zrozumie. To są ważne etapy w życiu. I to są etapy, które mają świadomie być. I mam się ich nie bać. Mam z odwagą, naprawdę z odwagą wejść w to przeżywanie. I tak jak dzisiaj właśnie już miało miejsce y, słowo, śmierć tak naprawdę została rozwiązana, bo Jezus Chrystus zmartwychwstał. Właśnie On mówi: przyjdź i targuj się ze mną. Przyjdź, niech ten wybuch emocji będzie. Przyjdź i mów do mnie emocjami. Tak naprawdę możemy się z Bogiem spotkać i targować się poprzez emocje, mówić emocjami, modlić się właśnie emocjami. Emocje są rzeczywistością trwałą, one będą w nas i one się najpiękniej w nas modlą wtedy, kiedy nie trzeba słów.
I Bóg tego pragnie, bo wtedy nastąpi spotkanie miłości z miłością. To jest żałoba, która dotyka nas. Ale chciałabym tu powiedzieć też kilka słów o czymś istotnym. O osobach, które towarzyszą osobom przeżywającym stratę. Często, bardzo często nie wiemy, jak do tego podejść. A takie dojrzałe przeżywanie z osobą, która przeżywa stratę, żałobę, ma bardzo ważną też, bardzo ważną rzecz, ponieważ te osoby, które towarzyszą, one mogą ponieść niejako tą osobę, pomóc jej przejść. Nie przeżyją za nią tego wszystkiego, co ona w sobie mieści, ten ból i rozpacz, ale mogą ją wesprzeć i pomóc, bo na tym właśnie polega miłość, że ja jestem, ta obecność jest miłością. To jest okazywanie miłości. Tak jak miłość okazuje się też na takie trzy sposoby: przez obecność, przez ofiarność, czyli właśnie to, że ja ponoszę z kimś trud i cierpienie, to jest miłość. I przez czułość. Czułość to jest właśnie wtedy, kiedy mogę Cię przytulić, kiedy mogę być dla Ciebie cierpliwy, kiedy nie muszę nic mówić, kiedy mogę tonem głosu, spojrzeniem po prostu Ciebie otulić. To są sposoby okazywania miłości. To jest miłość. I właśnie chciałabym tu powiedzieć o takich też ważnych etapach i punktach dla osób, które mogą z miłością w sposób dojrzały, mądry pomóc przejść tym, którzy cierpią. I pierwszym etapem dla tych osób towarzyszących jest to, aby były przy osobie i pozwoliły jej właśnie z takim współczuciu, w takim współodczuwaniu e, przeżywać ten ból. I właśnie tutaj nic nie mówić, nie dawać rad, a nawet nie pocieszać. Pozwolić tym osobom po prostu wyrażać ten ból. Kolejną rzeczą taką ważną jest to, aby też pomóc tym osobom Jakby poradzić im, że leki uspokajające, kiedy rzeczywiście trwa długo ten okres bólu, one mogą mieć miejsce tylko wtedy, kiedy są podawane przez lekarza pod nadzorem lekarskim, ponieważ takie leki bez nadzoru lekarskiego są bardzo też niebezpieczne. Więc to też trzeba wiedzieć i mieć taką właśnie e, zimną głową, mieć ten rozum w sobie, tą świadomość, że to jest właśnie moja miłość wobec człowieka. Kolejnym takim etapem jest wyjaśniać ludziom też, że nam, ludziom wierzącym, czasem trudniej przeżywać tą stratę i ten ból może być w nas bardziej e, intensywny niż na przykład u ateistów. Dlaczego? Dlatego, że my wiemy jako ludzie wierzący, że te osoby, które tu w doczesności od nas odeszły, one przeszły do wieczności i one są. I ta tęsknota w nas jest ogromna, bo byśmy chcieli już teraz się z nimi połączyć, ale jeszcze nie możemy, jeszcze to nie jest ten moment. I boli nas to strasznie, ta tęsknota, to, że nie możemy się doczekać, by się połączyć, bardzo boli. Bo u ateistów, kiedy jest tylko człowiek już wspomnieniem, bo nie istnieje, to go nie ma. To jest bardzo ważne. Kolejną rzeczą jest to, aby pomagać osobom nawiązać z Bogiem relację na nowo, silniejszą. Dlaczego? Dlatego, że w połączeniu z Bogiem, w więzi z Bogiem, tym, który kocha, który oddał za mnie życie, którego los człowieka bardziej interesuje, bardziej jest ważny niż jego własny los, to ten Bóg pozwoli mi wytrzymać ten okres bólu i cierpienia i pozwoli mi z siłą dalej żyć, rozwojowo żyć. To jest ważne. Więź jest siłą i mocą, ponieważ w więzi jest miłość. I to ta miłość jest tą siłą do życia. Ona jest tym sensem. Kolejną rzeczą, kolejnym etapem jest to, aby wskazywać dojrzałą hierarchię wartości ludziom, którzy są w stracie. Żeby pokazać, czym jest miłość, odpowiedzialność, wierność, ponieważ to jest dokładnie ta siła, która pomaga trwać i wzrastać. Pocieszenie, chwilowy dobry nastrój są płytkie. Głębią jest miłość, dojrzałość i wierność, ponieważ to są wartości stałe. One są mocą i siłą.
Kolejną rzeczą jest też pozwolić osobom cierpiącym na wyrażenie buntu, ale buntu emocjonalnego. Bunt emocjonalny to nawet Jezus, modląc się w Ogrójcu, nie chciał cierpienia, bo cierpienie nie jest istotą. Nawet Jezus, który był krzyżowany na krzyżu, powiedział: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? On wyrażał w ten sposób bunt emocjonalny, ale to jest emocjonalny, emocje, te trudne, te nieprzyjemne, te bolesne. Natomiast Jezus nie miał w postawie buntu, On miał postawę pełną zaufania Bogu Ojcu. I my w swojej postawie mamy mieć tą wierność i wiedzieć, że Ojcze, wierzę, wiem, Ty mnie kochasz. Ale w emocjach mam prawo to wyrazić. I takim kolejnym etapem kończącym jest to, aby sensem towarzyszenia osobom w żałobie jest to, by pozwolić tym osobom zrozumieć i przejść z takiego etapu, z takiego pytania, dlaczego to się stało, w pytanie, jak mam dalej żyć. A mam żyć właśnie w taki sposób, by pogłębiać więź z Bogiem i z drugim człowiekiem. Że ważna jest relacja, ważna jest miłość, ponieważ to jest ta siła, to jest ten sens, do którego my zmierzamy. Ponieważ jak na obraz i podobieństwo Boga jesteśmy z miłości i do miłości powołani. My pragniemy szczęścia i to wiecznego. Dlatego łapiemy każdą chwilę w doczesności, która jest właśnie miłością, radością, wolnością. I, i w taki sposób, towarzysząc człowiekowi, jak mu wskażę i pokażę, pomogę, że mamy żyć właśnie trwale w miłości, to ta osoba ma sens przed sobą i to jest jej siła. I tą siłę i ten sens doświadcza w obecności drugiego człowieka. To rozwiązanie, które Jezus Chrystus, Bóg, który nas ukochał wiecznie, dał, bo zmartwychwstał, mówi o tym, że ja jestem, ale moją rolą człowieka, który przeżywa stratę i ogromny ból, i rolą osoby, która towarzyszy w stracie, jest to, aby wiedzieć, że aby dojść do tego zmartwychwstania, przejść muszę przez ten proces bólu, emocji, tego krzyku, tego, tej rozpaczy. Ja mam to przejść.
Bez tego przejścia nie będę gotowy do zmartwychwstania. Dlaczego? Dlatego, że w przejściu tego bólu ja się uczę kochać. Uczę się rezygnować z tego, co do tej pory nie było ważne, a widzę istotę. Właśnie to przejście jest moim uczeniem się miłości. Bo życie jest życiem wtedy, kiedy kocham. Kiedy nie kocham, to już jestem umarły. I to jest ta istota. Całe przejście, cały proces straty, żałoby i wsparcia osoby w stracie polega na tym, aby dojść do istoty, a istotą jest żyć, ale żyć w miłości, nie bez miłości. Życie bez miłości jest agonią i śmiercią. Życie jest życiem, kiedy kocham. I tu jest mistrz, który to już zrobił. I zrobił to dla mnie, dla ciebie. On po to się narodził i po to umarł, żeby zmartwychwstać, bo przyszedł z miłości do mnie i pokazał, że sensem jest miłość. I życie nie kończy się, ponieważ miłość jest wieczna. I życie wieczne jest wtedy, kiedy ja w wolnym wyborze, jaki dał mi Bóg, czyli wolność, którą w sobie mam, godność, czystość, mam w sobie umiejętność, tą, którą Bóg dał mi do życia w świętości. Mówi, możesz człowieku wybierać. Wolności chcesz? Chcesz żyć? To żyj, kochając. I tak myślę, że już na zakończenie, bo to jest cała istota, to tylko mogę powiedzieć i podzielić się tym, że ja kiedy w swoim życiu doświadczyłam niejednej straty, też straty dzieciątka, syna Jasia, tu dzisiaj są budki naszego syna, to właśnie przechodząc przez te wszystkie straty, doświadczyłam właśnie tego, że największą stratą jest strata miłości. Największą stratą mojego życia były te momenty, w których wydawało mi się, że nie kocham i że nie jestem kochana. A kiedy kocham, kiedy wiem, że jestem kochana, to w moim życiu jest największe zwycięstwo, największy zysk. Zysk miłości i to wiecznej. Amen.